Chwilę czekaliśmy na to zwycięstwo za trzy punkty. Myślę, że potrzebowaliśmy tego jak tlenu. Na pewno dużo pozytywnych emocji, dużo fajnego grania. Pokazaliśmy w pierwszym secie, że potrafimy grać naprawdę na wysokim poziomie. Ten drugi set mieliśmy trochę problemy w ataku, zwłaszcza ja. Wszedł Kuba, dał trochę świeżej energii, później ja za Kubę w czwartym secie i tak razem pchnęliśmy to zwycięstwo i cieszymy się z trzech punktów. Dzisiaj pokazaliśmy, że potrafimy grać w siatkówkę i myślę, że to jest fajny prognostyk przed kolejnymi spotkaniami, bo nie oszukujmy się, mamy ciężką sytuację i nawet dzisiejsze te trzy punkty nic nam nie dają. Mamy teraz kolejny ważny mecz przed świętami z Gdańskiem. W styczniu mamy kilka ważnych spotkań i myślę, że to jest fajny prognostyk przed tymi spotkaniami. Nie zawsze jest tak, że zespoły z dużymi nazwiskami i, i z dużymi graczami grają na swoim poziomie. My chcemy przede wszystkim wrócić do, do tej radości, którą gdzieś prezentowaliśmy w tamtym roku i myślę, że jak ta radość będzie i dołożymy swój aspekt sportowy, to ta gra będzie wyglądała tak jak dzisiaj, a może nawet trochę lepiej.
Nie sama gra nas interesowała, tylko bardziej nawet punkty, bo wiem, jak bardzo nam ich brakuje, więc najważniejsze są te trzy punkty, a stylem się zajmiemy później. <laughs> Mam nadzieję, że podołałem, wynik jest pozytywny. Mam nadzieję, że Lucho, Lucho nie będzie miał żadnych problemów ze zdrowiem, bo ostatnie dni zbytnio nie trenował, także, także ta zmiana wiązała się trochę z problemami zdrowotnymi, ale mam nadzieję, że będziemy się świetnie uzupełniać dalej w dalszej części sezonu. Nie chcę tak patrzeć przez pryzmat tego, że jeden mecz zmieni nagle nasze oblicze. My musimy cały czas starać się poprawiać naszą grę, e, walczyć i wydzierać każdy punkt przeciwnikowi, także, także to jest dla nas najważniejsze, żeby w następnym meczu wyjść z takim samym nastawieniem jak dzisiaj, żeby wygrać i nie myśleć o tym, czy poprzedni mecz wygraliśmy, czy, czy przegraliśmy.
No my tutaj na pewno przyjechaliśmy z celem, żeby zabrać stąd trzy punkty, więc na pewno e, cel na pewno nie został osiągnięty. Myślę, że też e, teraz na gorąco ciężko powiedzieć, ale myślę, że, że Częstochowa dzisiaj w każdym elemencie przewyższała nas i naszą grę. Em, Brakowało, brakowało, brakowało nam po prostu na boisku, nie wiem, tej pe- pewności siebie, skuteczności w ataku, e, trochę spokoju i, i, i chociaż, chociaż wyglądało to w pewnym momencie, jak wygraliśmy tego, tego drugiego seta, yy, miałem wrażenie, że, że wreszcie, jak to powiedzieć, się rozkręcamy, wchodzimy na, po, na, na, na nasze poziomy, ale jednak e, nie udało nam się, nie udało się dzisiaj. Nawet nie wiem, co na to powiedzieć, bo e, dokładnie tak było. No. Dzisiaj Częstochowa bardzo dobrze zagrała i, i w ataku, i w obronie. Myślę, bardzo dużo piłek pod, podbijała. A w pewnym momencie też i, i, i zagrywkę odpalili, więc to już nie, nie mieliśmy się jakiego, jakiegoś elementu złapać, żeby przynajmniej ustabilizować naszą grę. I, i Częstochowa to dzisiaj Bardzo dobrze wykorzystała. Dużo punktów postraciliśmy w tym sezonie też po tiebreakach albo tutaj nawet i dzisiaj. Wiedzieliśmy, że Puchar Polski mo-, może już, możemy już nie osiągnąć tego, tego miejsca szóstego. Zdajemy sobie sprawę, że, że teraz każdy punkt podwójnie się liczy, żeby, żeby zakwalifikować się do playoffów i, i nawet myśleć, żeby, żeby tam walczyć o jakąś lepszą pozycję, ale to na pewno takie, jak, takie mecze jak dzisiaj na pewno już nam raczej nie mogą się przytrafić, jeśli chcemy osiągnąć ten cel.